Idę. Siemano, z tej strony DominoLarsson. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak się poprawnie gra w Outlasta, czyli specjal na 100 widzów. Tak, na moim cudownym kanale wbiło 100 subskrypcji, a dokładnie chyba teraz jest no, kilka więcej. Mam nadzieję, że po przegraniu tego filmu na YouTubie nie zrobić nagle, powiedzmy, że ze 104 90. Nie zrobić mi takiego trolla, co nie? Mam nadzieję. Więc cała idea Outlasta polega na tym, że jestem jakimś tam Blake'iem czy Blackiem, nie wiem jeszcze to po polsku, i muszę uratować swoją przyjaciółkę. A gdyż ponieważ, bo nagrałem już początek, czyli pierwsze 20 minut gry, już jakieś dwa razy, trzy nawet przechodziłem po prostu dla was. Co nie? To trochę dla was nagrywałem. To za pierwszym razem nagrało się źle audio, za drugim obraz, a za trzecim to i to się popieprzyło. I nie mam ochoty za żadne skarby przechodzić tego początku po raz czwarty, ponieważ już praktycznie wiem, co się w każdym momencie będzie działo i nie będę udawał. Nie będę udawał, że czegoś się boję. A teraz w tym przypadku nie mam pojęcia za luja, co się stanie. I myślę, że moja reakcja typu albo wow, wow, takie o Boże, kochany, coś takiego, to myślę, że albo uważam, że wam się bardzo spodoba, więc no, bez większego biadolenia idziemy. I jeszcze, jeśli jest początek odcinka, to zachęcam do zostawienia pod tym filmikiem łapki w górę oraz subskrypcji. Naprawdę, to będzie dobre wyjście z sytuacji. Jejku, ja się boję. Czy coś jest? Jeżeli jeszcze nie było syfu, to ten odcinek będzie trwał maksymalnie 15 minut, ponieważ to jest tylko pierwszy odcinek i równie dobrze można się bardzo, to bardzo nie spodobać, biorąc pod uwagę, że główną tematyką mojego kanału jest sport, a teraz nagle taki gaming, wow, o co chodzi Domino, Dominisiu, więc no. Jak się spodoba, to mogę sobie nakręcić fajną serię, której ten odcinek będzie początkiem i jakoś fajnie wyjdzie.
Give me lives. Give me children. Give me their lives.
Ja już go widziałem jakieś 3 razy, co nie? Raz na początku, jak przede mną uciekał, drugi raz, kiedy mnie gonił, a teraz trzeci.
You. Away. Take me down.
O.
Temptation.
Te dzikie odgłosy.
Just the all my down.
Przestańcie tak.
Heart me all.
Czy to muszę przejść?
Give me offended the prophet.
Your child is one.
Dobra, trochę nie komentuję, muszę zacząć wreszcie coś mówić. Jeszcze się do tego jąkam, bo się wstydzę. Super. Dobra, tu będę musiał przejść przez tą wnękę, którą widziałem przed chwilką. Więc jeśli chodzi o mnie i o takie straszne gry, to zawsze się bałem nie grać, ponieważ po prostu nie mam tego serduszka. Moje serduszko tego nie wytrzymuje. I no i zawsze grałem albo za kolega, bo obok mnie, albo jak byłem mały, to tata i w ogóle. Na przykład tak teraz taki typek jak chciał złapać i zrobić mi krzywdę, to jest straszne.
You know about.
No tak jak się zresztą zależy do horroru, więc chyba nie jest dla mnie, co? Jeszcze jest takim gówniarzem kilkunastoletnim. Bez sensu życia, licząc YouTube'a i w ogóle słabo. Nieźle. To nie dlaczego, ale coś mi się wydaje, że w tym domu coś się stanie złego. Mam nadzieję, że tylko się wydaje. I dobrze, bo tam pewnie jakiś typek jest i chce mnie zagryźć na śmierć. Wiecie, w ogóle to jest najgorsze, że jak nagrywam ten gameplay, to się strasznie, ale to strasznie tak wstydzę i ogólnie tak mi się to wszystko komentuje. Wiecie, bo muszę komentować wszystko na bieżąco, mówić ładnie, schludniej na temat, a mówienie to jeszcze okej, tylko że mówić powoli i wyraźnie. To jest straszny problem w moim przypadku. Jeszcze jak się wstydzę, albo krępuję. Albo boję czegoś. Na przykład tak jest taki isamu, no to isamu jak się czegoś boi, takie o kurcze, coś tam, coś tam, coś tam. A w moim przypadku takie jest coś typu co się właśnie stało. No, więc jest różnica. Dobra, ktoś tam jest. Oczywiście, że zamknięte, co? Bo tam nie mogę pójść tą drogą, tylko muszę iść naokoło. Ała. Dobra, gdzie ona jest? Gdzieś tam, co? Czekaj, jak on tam gdzieś, co, coś...
Oh God, Lee.
O, ojej. O, trochę jestem źle.
I don't know. Oh shit. We have to run.
No taki widzę speedrun będzie. Tylko...
Where are we going? Away
From here. Anywhere but here.
Okej. Okay. By the way, spotkałem jakieś 10 sekund temu i już mi się zaczyna wydawać, że jest trochę dziwna. To mnie trzyma i nie mogę nic zrobić.
What is it?
Fuck.
My stomach. It hurts. Something's wrong. Fuck.
No to co daleko uciekliśmy.
I have to stop. I need... Oh, God.
Jesus Christ, Lynn! What's happening here?
I thought you were dead. When you fell, I thought we were all dead.
It's okay. I'm here. We're gonna get out of here, okay?
God.
What did they do to you?
I can't talk about it.
No, chyba ktoś idzie.
Please don't ask me.
Kurka wodna.
They're coming!
No, trzeba uciekać. Dawaj, kobietko, idzie, uciekamy. Biegniemy, skaczemy. Jeszcze kamera, co nie? Czy mnie cały czas trzyma? To come on, szybciej, no. Mogę sobie alt? O. Nie ma jak jeszcze.
I don't know. He's insane. They're all fucking insane. Please, Blake, I just want to get out of here.
Why are you pregnant? What the fuck is going on?
I can't. Not now. Let's just get away from this place.
Dobra.
Okay.
To jest trochę dziwna sytuacja. Taka niezręczna za rączkę. Idziemy sobie przez las. Gonią nas jakieś potwory. Świetnie. Ona jest w ciąży. I potem w ogóle po nie widać. Ale...
Stay back!
<laughs> Witam.
We can't talk.
I swear to fucking Christ, the first person who touches me loses their eyes.
O, widzę cowboy.
God wants the child.
God, no!
God wants the child.
No!
Ała.
God wants the child. God wants the child.
Człowieku. Ten typ, którego to jest jakaś ciota. No, zamiast cokolwiek robi, to on dostał po prostu bułę i leży.
You motherfucker!
Co to się właśnie odpieprzyło? Weź kamerę na twarz, człowieku. Kamera twarz? Boże, jak ja to ująłem. Po prostu kamerę w rączkę i spójrz przez nią. Czekaj, czy jakieś drzewo trzyma?
Co się dzieje? To jest chore. Moja laska tam właśnie zostaje przez tego typka gwałcona. Ja mnie trzyma jakieś drzewo. Kamery nie mam. A przynajmniej nie mogę teraz jej użyć. Czy on liże? Albo wącha?
Share my love.
<laughs> Słabo. Wpierdziony, puszczaj mnie. To jest żenada. Trzyma mnie drzewo.
God doesn't love you. Not like I do.
To jest chłopak. Fuj.
Yes, my love. Well, we have mother. I think I'll see you again.
Odzejdź ze mnie cepie. To jest ciekawe, to jest chłopak czy dziewczyna? Może obojniak. Ała. Centralnie była na japę i zostaje tu sam. Świetnie. Przynajmniej te potworki zostały przez nich pożarte. Jest kamera? Jest kamera. Ale się w łbie kręci. Ja pierdzie. Czy to właśnie... Gdzie ja w ogóle mam iść?
Jesus. Jesus God. Fuck were they?
Biega po prostu, człowieku.
Called them heretics.
Gdzie mam iść? Tam czy tam?
They called Lynn mother.
Nie, tam poszli. Ja się po co tam wracać.
It's not just a cult. It's two sides.
A to jest czasami przyszliśmy, to takie mieszanie mnie zmyliło.
Christians and something else.
No jeszcze. Czy idę to raczej tutaj, a przynajmniej powinien to iść tutaj. Powinienem iść tutaj, gdyż iż ponieważ, bo tego nie było. Czy idę w drugą stronę. Bo w drugą, przeciwną. W ogóle ta kamera jest wodoodporna, nice. Znaczy, wodoodporna. Nie mogę używać w wodzie, to może wodoszczelna, bo się nie rozwala. Nie psuje, jak moczę w wodzie. Jest dobrze. Ktoś jest? Cóż, ktoś ty. Dobra, nie ogarniam. Weź tu, człowieku. Zamknij drzwi. Kamera on. Dobra, tu nie ma nic, a nic. Nic ciekawego, nic pożytecznego. Ja sobie idę. Ojeju. <laughs> A, no, jest zamknięte. Jeśli teraz jest w wodzie, to mogę sobie przebiec. Będzie tu trafię na most, nie?
Zamknij to. Dobra robota. Tylko może trochę ciszej. Tu nie ma nic, a nic. Bateria, cokolwiek. Przez stamtąd. Chyba nie szukają? Nie świeć tu. A, kysz, sio. Coś w ogóle jest? Nic, a nic. Super. Gdzie ty idziesz, człowieku? Gdzie ty w ogóle jesteś? No, skocz. Tam jest co? No to nice. Jest pusta droga. Dobrze, że nie umrę. Przy pierwszej przy okazji. Wow, otwarte. Latarka nie. Chować się po co? Bateria. Nic. A nic. Boże, jak ta muzyka mnie dobija. Tu nie mam nic pożytecznego, nic. Dobra. Aha, jestem w szkole. Ależ tu jest jasno. Do jasnej cholerki.
The hell?
Muzyki tu nie będę.
I'm dreaming. Or I'm out of my fucking mind.
No nieźle. Dokumenty coś. To otworzyć nie mogę. Super. Czyli wyjście jest jedno.
Music class. I'm sorry I have to do this. You should have loved me. You should have helped me. Jesus, forgive me. I don't know what to do.
Czy teraz?
I'm so, so sorry, Jessica. I remember this.
Czekaj, czyli... Czy jeśli teraz jestem chyba śnie coś. Ta szkoła chyba jest snem w tej grze. No to jeśli on nagrywa teraz w śnie, to jak już w śnie będzie, to będę miał ten materiał. Ciekawe. Dominik filozof. Nic.
Jessica. And Lynn.
Wieku, to jest to ja?
When we were...
Taki trochę niski.
Oh, fuck. Back in the fourth grade. Here I thought this couldn't get any worse.
No cześć.
O, w dupkę. Po co te chore odgłosy, no? Wiecie, co jest najlepsze? Że tu nie ma nic, a nic. Nic strasznego. A ta muzyka. Ta muzyka to jest koszmar. Dobra, zbiorę drzwi nie będą otwarte. Ojej, cześć. Jak się mogę nazwać? Będziesz Marcinem. O, jestem taka Marcina, gra lepiej do mnie w nogę. To jest Marcin numer 2. Idę do ciebie. Idę. Dobra, <laughs> myślałem, że jak ja do niego pójdę, to ucieknie, a nie pobiegnie w moją stronę. Chcesz jakieś otwarte? Dobra, czemu muszę iść tam? To jest śnieg. Serio. Dobra, bateria. W poszukiwaniu baterii. Nice. Czy się tu po co tu iść? Przejdę? No. Please. <sighs> Bożko. Dobra. Tu nie przejdę. Dobra. Dobra, jest dobrze. Dobra, jest dobrze. DominoLarsson 2K16. Zostawić tą rękę, to się wystraszy po prostu. Fuck. Ojej. O, bateria. Tylko jaki debil w toalecie zostawił baterię? O, może twórca gry. Trochę mało widać. To chyba już nic nie będzie strasznego, co nie? Tak, mam nadzieję, że przynajmniej tam nie będzie nic strasznego. Trzeba też chyba wyjść. Widać coś? Ale no, dużo widać. Cóż to? Taki ślad dziwny.
Okej. To się właśnie odpieprz... <clears throat> Dobra. Zapada się śnieg. Ja spadam na ziemię. W innym świecie. Oszołomiony.
You're him, ain't you?
Witam.
The outsider. No, so they killed you, didn't they? No. Not yet. Well, they'll do it if they find you out here. Come on. Who are you? My name's Ethan. But I mean, are you one of them?
Więc może
And which side are you on?
jeśli jest taka ekscytująca sytuacja i właśnie słuchałem tego przystojnego jegomościa, to się może z wami pożegnam, ok?
I'm born. Seen too much to keep the faith.
Bo odcinek już trochę trwa, pewnie za długo, miało być 15 minut, pewnie jest trochę dłużej, więc nie ma po co przedłużać.
But you're not one of those other ones. The heretics. Didn't say squawk my wife got scum.
Dziękuję serdecznie za oglądanie, zapraszam do wejścia na mój fanpage albo Instagram oraz zostawienia łapki w górę.
Himself my enemy.
Polecam zasubskrybować mój kanał, więc mam nadzieję, że special, w którym no nie było nic takiego mega strasznego, jednakże i tak ja się bałem, więc chyba nie jest najgorzej.
Maybe
Heja, cześć i czołem.